Cześć, masz Passata B osiem lub inne Volkswageny z tych roczników, czyli Golf, Touran, Sharan i tak dalej, i potrzebujesz informacji, jak wymienić żarówkę H siedem, jak wymienić przednie wycieraczki, jak wymienić kl-, baterię w kluczyku lub skasować inspekcję olejową. W tym krótkim filmie wszystko Ci pokażę. Zapraszam.
Passat się nie psuje wcale, wszystko bangla.
Aby skasować inspekcję olejową lub inspekcję serwisową, należy przytrzymać, y, przycisk kasowania dziennego przebiegu i trzymając go włączamy zapłon. I trzymamy, trzymamy, aż się pojawi. Skasować inspekcję, puszczamy i wciskamy, aby zatwierdzić. I to wszystko. Wyłączamy zapłon. Jeżeli chcemy skasować inspekcję serwisową, musimy po prostu przytrzymać to dłużej, na tej samej zasadzie, aż przeleci przez najpierw kasowanie inspekcji olejowej i wtedy się zapyta o inspekcję serwisową. Także lecimy jeszcze raz. Trzymam, włączam zapłon, trzymam, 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 jeszcze trzymam, jeszcze trzymam. O, teraz o inspekcję się zapytał. Wtedy puszczamy i zerem zatwierdzamy. To wszystko. Jeżeli chcesz wymienić wycieraczki w Passacie, to niestety one są schowaną pod maską i nie za bardzo idzie je odchylić. Oczywiście da się to tu wymienić, ale jest niewygodnie. Co w tym celu trzeba zrobić? Wsiadamy do auta, włączamy zapłon, wyłączamy zapłon i ciągniemy za manetkę w dół, żeby wycieraczki poszły w pozycję serwisową. Proszę bardzo, w ten sposób mamy dostęp do wycieraczek i teraz możemy sobie z nimi działać. A jak samą wycieraczkę wypiąć, no to chyba każdy wie. Ważne, żeby sobie kupić z takim mocowaniem. Spaliła Ci się żarówka, potrzebujesz ją wymienić. W tym celu nie otwieramy maski, bo tutaj, jak widzisz, nie ma miejsca, żeby wsadzić rękę i wymienić żarówkę. A gdzie się wymienia żarówkę? Przez nadkole. Otwieramy sobie klapkę. Tak. I tu już mamy żarówki pod gumą. Uszczelka osłaniająca. I jak widać, tam już jest żarówka. Nawet nie ma drucika, po prostu ją się wsadza. Pamiętajcie, żeby robić to precyzyjnie, żeby nie świeciło po drzewach albo po oczach innym kierowcom.
Aby wymienić baterię w kluczyku, można sobie wyciągnąć grot. Już nie wiem, raczej on nie przeszkadza, ale lepiej wyciągnąć. I po prostu płaskim śrubokrętem albo nożem musimy tą klapkę wyciągnąć. Nie z tej strony, gdzie jest, gdzie są przyciski, tylko tutaj. O, nawet łatwo poszło. I jeszcze z tej strony. Dobrze, żeby sobie nie pokaleczyć tego za bardzo. Może tu podważę. O, poszło. A bateria w środku to C R dwadzieścia trzydzieści dwa. Polecam kupić jakąś firmówkę, żeby za często nie wymieniać, bo te marketowe z Kicha czy inne to są słabe. Po prostu auto często piszczy, że wymień baterię, wymień baterię. No i to wszystko składamy i po robocie.
Mam nowy zajebisty film. Chodź, puszczę ci.